I troszeczkę wieje, a nawet bardzo. Chociaż bardzo to może za duże słowo. No ale wieje, nadawali burzę. Nie wiem, na ile to jest prawda, nie sprawdzałam tak naprawdę. Ale co, wybrałam się dzisiaj na jelenie. Na jelenie w Scypule, a dokładnie w rzepaku, więc poprzeczka jest dosyć mocno zawieszona, dlatego że nie wiem, czy uda mi się spotkać jelenie. Nie wiem, w którym miejscu będę. Jestem tak naprawdę, za mną jest rzepak, dokładnie to po mojej prawej stronie, po mojej lewej stronie jest rzepak, ale jeleni nie widać. W sumie to mamy godzinę dopiero 17:40. To już w sumie taka pora, że one gdzieś mogłyby się pojawiać. No ale zobaczymy, zobaczymy. Nie ma co się nastawiać. Ze swojego doświadczenia wiem, że te zwierzaki mogą wyjść nawet w samo południe. To zależy, czy i nikt ich nie gania, czy mają spokój. W ogóle teraz jest taki czas, że one sobie migrują, przechodzą z miejsca na miejsce, zmieniają jakieś tam miejscówki, więc no co? Zobaczymy, co wyjdzie, tak? Nie ma co się poddawać. Jedziemy. Ahoj, przygodo. Przed chwilą spotkała mnie bardzo ciekawa sytuacja, dlatego że jechałam polną drogą i po prostu zauważyłam sarny. Dokładnie to była sarna i kozioł. I wyobraźcie sobie, że pan kozioł postanowił zostać, sarenka sobie uciekła. <laughs> I myślał, że go nie zobaczę, no ale niestety zdradziły go po prostu wystające ze zboża parostki. Także no taka śmieszna sytuacja, ale był tutaj bardzo blisko mnie, ale stwierdziłam, że sobie po prostu go pofotografuję, coś tam nagram i po prostu dam mu spokój, nie będę go straszyć, męczyć. Siedzi sobie gdzieś tam. Czasami widzę go, widzę parostki, <laughs> ale tak sobie siedzę po prostu na masce auta i obserwuję. Trudny teren, powiem wam. Trudny, dlatego że, to znaczy trudny. Teren jest strasznie ciekawy, ale po prostu chodzi o to, że Zboże jest bardzo duże. Bardzo duże jest zboże i już naprawdę trudno coś dostrzec. Aczkolwiek nie ukrywam, że jeżeli tam, w tamtym lasku pojawiłyby się jelenie, to pewnie bym je stąd zauważyła. Dlatego, że byłam tu kilka dni temu. No i udało mi się zrobić te zdjęcie. Wrzucam wam tutaj i te nagranie. Aczkolwiek no teraz cisza, cisza. Myślę, że mogą tam w sumie być, ale nie wiem, czy chcę iść i je straszyć. Tak sobie posiedzę po prostu. Powdycham świeże powietrze. No i co? Opłaciło się być cierpliwym i czekać sobie na masce auta, dlatego że właśnie zauważyłam, właśnie patrzę na błotniaka. Tak, na błotniaka. <laughs> Dobra, muszę wam to nagrać. Wiecie, co wam powiem? Naprawdę za to lubię. Za to lubię swoją pasję, że jest tak nieprzewidywalna po prostu. Nie wiesz, co cię może zaskoczyć na dany moment. Przed chwilą fotografowałam sobie błotniaka i nagrywałam go i zauważyłam, że za nim biegnie sarna. Dosyć daleko była, więc stwierdziłam, że będzie fajny kadr, nagram to do filmu. A jak przybliżyłam, to okazało się, że to nie była sarna, tylko to była łania. <laughs> Ale jest tak duże zboże, że po chwili się schowała, już jej nie dostrzegłam. Pewnie gdzieś tam jest. Ale nie mam w zwyczaju, nie mam tego w zwyczaju, by wyganiać te zwierzaki, więc nie będę za nią jechała, bo pewnie i tak bym jej nie dogoniła i nie chcę po prostu tego robić. Po prostu sobie siedzę i odpoczywam. Szybko dosyć się ściemniło, jakoś zrobiło się tak ponuro, ale no jest pięknie, jest po prostu pięknie. <laughs> Ale fajnie. Naprawdę super.
Mam tutaj tak dużo terenu, że naprawdę powiem Wam, że jest w czym wybierać. Przed chwilą widziałam właśnie sarenki, teraz tutaj był błotniak, już go nie ma, zniknął. Za chwilę muszę się przebrać, bo jest trochę chłodno, ten wiaterek się tak zawiewa. No i co? Póki jeszcze jest widno, to będę jechała po prostu dalej i patrzyła, może uda nam się zobaczyć jakieś jelenie w scypule. Przepiękny zachód słońca. Właściwie to już się kończy, ale był naprawdę cudny. Nagrałam, więc Wam pokażę w przebitkach. No i co? Łania, jakiś tam błotniak, sarenki. Także działo się, działo się naprawdę wiosna. Wiosna, maj w ogóle zaczął się dla mnie cudnie. No i co? I myślę, że do zobaczenia jutro.